W połowie marca Pora Poezji, pod koniec kwietnia literatura popularna, a w październiku lub listopadzie reportaże. Stowarzyszenie Kocham Radom już po raz drugi będzie koordynowało w Radomiu festiwal 4 Pory Książki. W tym roku w Radomiu w ramach festiwalu 4 Pory Książki będą organizowane nie dwie jak rok temu, a trzy pory.
Nasze stowarzyszenie zyskało zaufanie Instytutu, wywiązało się z poprzedniej umowy i w związku z tym otrzymało pozwolenie na realizację wszystkich tych pór, o które zabiegało.
W kwietniu przyjdzie więc czas na porę literatury popularnej. W październiku lub w listopadzie odbędzie się po raz pierwszy w ramach festiwalu Pora Reportażu, która zastąpi porę kryminału. Najwcześniej, bo w połowie marca, będzie Pora Poezji.
Chcielibyśmy, ażeby obok spotkań literackich, tradycyjnych wykładów, było to święto literatury w Radomiu, ażeby radomianie odczuwali, że przeżywają święto literatury w przestrzeni publicznej oraz w przestrzeni medialnej. Nasz program jest tak skonstruowany, ażeby zaspokoić gusty różnych czytelników w różnym wieku, o różnych upodobaniach.
Już wiadomo, że podczas Pory Poezji w Radomiu będą gościć m.in. Jerzy Sosnowski, krytyk literacki, publicysta i autor książek, a także znana poetka, laureatka Paszportu Polityki Marzanna Bogumiła Kielar.